Dariusz Węcławski. Pieśń pogańska zbrodni, zemsty i namiętności. W kraju Słowian płoną gaje, słychać piły i siekiery, barbarzyńców całe zgraje wybierają się na żery. Przy ognisku w noc kupały w krąg stanęli żercy siwi, ich oblicza wnet stężały, będą źli, acz sprawiedliwi. Wtem złożyli swe ofiary, bryje, byśki i kołacze, a las szumi ich cekary, lamentuje, krzyczy, płacze. Przywołują strzygi, zmory, jawią się też południce, w ogień idą muchomory, blade są kapłanów lice. Milczą starzy władcy rodów, ciszę przerwał skowyt. Czyj? To nadleciał od zachodu przeraźliwy czarny żmij. Pogwizd zadał tuż przed słońcem, wyszumiały się przeginie, gnieciu, chleszy i porońce w mroku się zjawiły zwinnie. Dni wandali policzone, w popielnice i pod progi, czarne dusze potępione już zbierają się do drogi. Czeka na nie mroczna nawia, czeka wołos rozsierdzony, który swym obliczem sprawia, iż chcą gnać na cztery strony. I już nie ma tych nic poni, lud raduje się na tryźnie, perun z dębu grzmoci, gromi, żołędź utkwił w glebie żyznej. W noc na przekór wszystkim smutkom, radość, szczęście się rozbudzi, drzewom, zbożom oraz kwiatom cześć dawana jest przez ludzi. Zielonowłose rusałki i ponętne latawice leją miodu i gorzałki, szepcząc słodkie tajemnice. Święty ogień, miłość, woda, wkrótce się, wkrótce zaczną rozpleciny, będzie światowida zgoda, zobaczymy pokładziny.